Hej, ja jestem Freya, to jest kolejny odcinek z serii Kingdoms of Amalur. Zapraszam was na pełną niespodziewanych zwrotów akcji przygodę w tej grze. Tak jest, po raz szósty. Dobra, więc jak pewnie wiecie, przerzuciłem się, jeżeli wiecie, przerzuciłem się w tej grze ze sztyletów na ostrza Fae, a zatem tego takiego dziwnego ludu, który wygląda, wygląda trochę jak, trochę jak elfy. No. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o podkradanie się z tym ostrzem. Nie, no nie, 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 nie widzisz mnie. Oh shit. Dobra. Chyba nam się uda. <laughs> Kurna. Dobra, nie o to chodziło.
They're watching you.
Jednak nasz, to jednak nasz sojusznik.
Hail. I am surely you're not the age of the combat.
A już, już, już byłem taki szczęśliwy, że, że cokolwiek mi się, cokolwiek mi się uda wam pokazać, to jeszcze popiszę się jakimś niesamowitym skillem.
You see, it lies in Earl Tusk. Take this charm. There's one just a little... The windstones are located all across the plains.
Dobra. Um. Dobra, musimy odnaleźć wietrzne kamienie. Co? <laughs> Idiotyzm. Dobra. Um. Co tu, to już? O, to mi się nie podoba. A co to takiego jest? Dobra, nie wiem, w każdym razie lejemy go za pomocą właśnie tego, co... No i level wskoczył na samym początku, jak wspaniale. Okej, okay, oddajmy tego questa, zaraz ewentualnie podzielimy umiejętności. Szybko biegnij! Biegnij, bo czas leci.
They're watching you.
Oni, te postacie wszystkie tak...
Can't believe it.
tak strasznie, strasznie leniwie wstają.
I will remain here. No sound. I'll stay here and fight any Mistral.
Że to trzeba, trzeba je chwilę poprosić, żeby... Jezu, jak daleko! W ogóle to jest we wszystkich częściach. O shit, dobra, dobra. To przenieśmy się tutaj. La, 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 la. Dobra, okej. Jesteśmy tu, gdzie chcieliśmy. Rozdajmy sobie teraz ten poziom. To będzie... Tak, kolejny punkt w perswazję. W might też by się cokolwiek przydało. Hmm. Co to jest? Ale fajne.
No nie wiem. Hmm. O, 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 o. Jakiś tryb berserkera, to mi się bardzo podoba. W takim razie jesteśmy, jesteśmy gotowi do akcji. Wciskamy piąteczkę. Z tego co widziałem, to jest jakaś umiejętność podtrzymywana, czyli e, kiedy jest, kiedy jest w użyciu, po prostu blokuje, blokuje fragment paska, paska many. No, ale za to, za to możemy jej cały czas używać, nie trzeba po parę razy, e, po parę razy mm, jej aktywować. Okej. Okay. W sumie jesteśmy blisko celu, więc może nie będę, nie będę niczego ucinał. Tylko jakbym miał pewność, że tu zaraz nie skręci. Dobra. Coś nas tutaj spotkało. Wow. Ale postałem tym atakiem. Tylko jeszcze zapomniałem sprawdzić, czy tryb berserkera działa w... Działa z dowolną bronią. No moment. Hmm. A, bo to trzeba... Dobra. Nie wiem, czy dobrze, czy dobrze pojąłem, ale ogólnie wywnioskowałem, że... że to trzeba po prostu dokonać jakiejś serii zabójstw i dopiero jest, i dopiero można o czymś myśleć konkretnym. O! Nie no, z tobą to ja tutaj nie będę. Okej. Uff. Blokuj to teraz. Jezu, jaka to jest, jaka to jest ciota w tym bloku. Chodź tu. No gdzie? O czym my w ogóle gadamy? Dwa. Ej, co, on już padł? Lol. To było żałosne. Jak daleko? Okej, jesteśmy już bardzo bliziutko. Czeka tu na nas wróg specjalny. O tak, tego nienawidzę. To jest trochę jak, to jest trochę jak wilki. Że tutaj się trochę, trochę przygotują, a potem trzeba sobie z nimi radzić na wszelkie możliwe sposoby, bo jest ich cała chmara i nie wiadomo za bardzo, co z nimi zrobić. Do tego są jeszcze silne. Eee, weźmy sobie regenerator, bo ja tu jestem, e, ja jestem przeciwnikiem używania, używania miksturek bez wyraźnego powodu. Moim zdaniem należy, należy celebrować samo używanie miksturek, ponieważ... O, chwila. Coś mi się tu obudziło. Ach, blokuj.
Dwa tym razem? O shit. No trudno, trzeba będzie sobie dać radę z dwoma. Battle Frenzy. Nie będzie czegoś takiego. No. Co? <laughs> Nawet nie zauważyłem, samo się zabiło. Jak już takie, takie małe kurduple atakują, to, to wiedz, że, wiedz, że coś się dzieje. Dobra. Nabiliśmy tysiąc doświadczenia, teraz czas się przenieść w kolejne miejsce. Na szczęście odkryłem już trochę mapy, więc to będzie, to będzie szybsze niż jakbyśmy mieli dojść wszędzie, wszędzie na piechotę. To powinno być... Jest, jest tutaj. Zapiszę sobie oczywiście grę, żeby potem nie było żadnych problemów z wczytywaniem. O! Jaki cios! Po prostu całe życie zabiera. No co to się... Ciekawe, co to było. Dobra. Zadmijmy w nasz róg przeznaczenia, ewentualnie skorzystajmy z lockpickingu. Nie musieliśmy korzystać z lockpickingu. E, w międzyczasie zwolniłem sobie trochę miejsca w ekwipunku. A co to jest? Oh. Tutaj jakaś kompletnie niepotrzebna... Niepotrzebna strata... Strata... Dobra, no i kurde, kurde biegniemy. Biegniemy, dajemy z siebie wszystko jak zwykle. Szybki, szybki skok ze skoczni. Jezu, jak wysoko! Uff. W jakimś Battlefieldzie albo, albo Call of Duty już byśmy zginęli. Na szczęście nie jest to gra tego typu. Coś nas chce zaatakować, jest to wilk. No tak, i to jeszcze jakiś taki szary, więc potężny. Dobra. E, gdzie mamy teraz najbliżej? Najbliżej mamy tu... Na górze, a zatem... O kurde, dobra. Dobra, zlejemy ich, zlejemy ich na porządnie. Ale czemu oni, czemu oni są, oni są, oni są szarzy? Kurde, co to jest? Znaczy no, niby walą, walą normalnie, ale... Tak jakby... Jacyś... No pewnie chodzi o to, że to po prostu, to po prostu jeszcze stwory z, z takich krain trochę prymitywnych i dlatego właśnie tak, a nie inaczej. Okej, użyjemy naszego Battle Frenzy.
Ale to chyba nic nam nie dało. Co? Dobra, właśnie zdjęliśmy tego bydlaka na, na, na trzy hity. Pamiętam, jak chyba w odcinku drugim albo jeszcze wcześniej męczyłem się z nimi przez, przez pełne pięć minut. Ale, ale spoko, tak się, tak się czasami dzieje. Ta gra jest pełna niespodzianek, pełna zwrotów, a, zwrotów akcji, niesamowitych przygód. A zatem kolejny... No chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie. Ci też są szarzy. Dobra, raz, dwa, trzy. Jeszcze jakiś dostałem Niskaru Killer. No tak, bo to są Niskaru. O kurde, dobra. Na dwa hity zdjęci, wszyscy załatwieni. Tak jest, wszyscy załatwieni. Co nam jeszcze zostało? O Jezu, dobra, to jest w ogóle strasznie jakoś daleko. Okej, dajcie mi... Hmm. Dajcie mi chwilę, ja tam dobiegnę i spotkamy się już na miejscu. Do zobaczenia. Okej, jesteśmy na miejscu. A zatem przystępujemy do dzieła zniszczenia i aktywujemy ostatni, ostatni z filarów. To już się od razu zmienił jeden, ale jak widzę tutaj e, też na szaro przeciwnicy. O kurde. What's that? Też jest szary, więc może... Może pójdzie jakoś w miarę prosto. No tak, proszę, co to w ogóle jest? Jezu. czterysta doświadczenia raptem. No i co teraz? Wracamy? No tak, wracamy. No to, to widzicie, w niecałe tam chyba dziesięć minut, ewentualnie trochę dłużej uwinęliśmy się z tym, z tym wszystkim. I co teraz? O. Musimy znaleźć jakieś światło. Urul Tusk. Co Tusk? Trafniejszej nazwy nie mogli wybrać. Okej. Pociskamy. Zapiszę jeszcze oczywiście stan gry, żeby potem nie było wpadki.
Niskaru took everything from me. My soldiers, my station, all my life learned in vain.
Ciekawe, czy będą tutaj te górskie trolle tak samo jak ostatnio, które się lubowały w tych mostach. Nie, nic z tych rzeczy. Oła. Uuu. Uh. Dobra. Bierzemy naszą regenerację. My musimy znosić napór z, z paru stron naraz. Jezu, ale to w ogóle jest nie do zatrzymania.
Okej, dwóch poległo. Korzystamy z chwilowego przypływu, e, przypływu mocy zniszczenia. Mocy zniszczenia i totalnego roz... totalnej rozwałki. Czy ona nam coś powie?
Be careful. I have seen the piercing light.
O, dowiemy się, gdzie idziemy.
The piercing light awaits.
Idziemy oczywiście do przodu. Dobra, czy tam coś jest do zabrania? Coś tam, coś tam świeci do nas. Może lockpicking się przyda? A, znakomicie, dziewięćdziesiąt procent szans oczywiście nam się udało. To są jakieś składniki alchemiczne. Z alchemii jestem, z alchemii jestem dupa, więc mi się na nic nie przydadzą. Ale co tam? Myślę, że właściwie, że właściwie właśnie eksplorowanie tej świątyni będzie ostatnim przystankiem podczas dzisiejszego, dzisiejszego filmiku. A zatem, a zatem obserwujcie, bo może jeszcze coś ciekawego nam się uda tutaj spotkać. Może to jeszcze nie wszystkie atrakcje, jakie dzisiaj, jakie dzisiaj są dla was zaplanowane. Czy tam coś jest? Jest, oczywiście. Też łatwo. No złamałem wytrych na takim... Pff, dobra. Ta gra mnie czasami zas-, zaskakuje. Niby się, niby się rozwijam w, w określonym, określonym celu, niby tam... No nie budź się, nie budź się ze snu zimowego. No niestety się nie udało. A, no tak, zapomniałem o tym, że... <laughs> Okej. Prawie było prawie jakby mi zabrała fraga. E, zapomniałem o tym, że nie, że nie zmieniłem... Nie zmieniłem e, młota na, na fałę i... No i w związku z tym wyszło jak wyszło. No ja spodziewałem się tutaj jakiegoś takiego porządnego, porządnego wyzwania, porządnej dawki czegoś do zabicia, czegoś co... O, nie. No nic tu nie ma. Czegoś co pozwoli mi użyć, użyć paska, paska reckoning, bo nie będę sobie normalnie dawał rady.
These Niskaru, they were not always in the war. It wasn't until the Witch Knight Mallory started making pacts with them that they fought alongside the Tuatha.
Otwierajcie się. Kolegium Niskaru. Coś tu zaraz wyskoczy. No już biegnie. Perfekcyjnie. I raz. No. Dobrze, dobrze. I co obrywasz? Dobra, załatwieni. No więc śmigamy dalej. Ale w ogóle ta gra mi się zaczyna już powoli, powoli nudzić. Jest już coraz taka bardziej... No, znaczy... Ta gra jest fajna, kiedy spotykamy przeciwnika, z którym nie dajemy sobie rady i nie jesteśmy frajerami, zmieniając poziom, poziom trudności na łatwiejszy. No bo... Znaczy spoko, że można sobie, można sobie w jakimś momencie, w jakimś momencie nie radzić, ale... Czy to od razu, od razu powód do tego, żeby... A! Co?
Dobra, wykonałem podwójny, podwójny zamach na e, wielkie szczury. I za każdego dostałem, dostałem tyle doświadczenia. Chyba nie za każdego. W ogóle spójrzcie, że jeszcze, jeszcze chwilę temu mieliśmy ten dziewiętnasty poziom, a już zaraz się kroi, kroi dwudziesty i to wcale bez, bez cięcia, bez cięcia materiału. No, weźcie powiedzcie mi w ogóle, czy wam to cięcie materiału przeszkadza, bo, bo w sumie... No bo w sumie nie wiem, jest, jestem ciekawy, bo... Znaczy ja to, ja to oglądam, oglądam w sumie, w sumie raz podczas montażu, ewentualnie potem, jeżeli nie jestem pewien jakiejś sceny, to jeszcze sobie to raz uruchamiam, ale, ale w sumie nie mam za bardzo, nie mam za bardzo możliwości e, dokładnego prześledzenia tego, jak to... Lockpicków nie mam? Ale porażka. No, przydałyby się lockpicki. Hmm. Ale chyba wiem, co nam się szykuje, mianowicie, mianowicie e, olbrzymie, olbrzymie zwiększenie bonusu połączone z eliksirem, e, z... Nie, moment, inaczej. E, eliksir. Czy to już to jest to taka ostateczna... Nie, to jeszcze chyba nie jest ostateczne wyzwanie. W dół! Razem do góry, skaczmy jak kangury. Dobra, grzmocenie na hardkorze. Mm, tak, i ciosy krytyczne po pięćset. Nie, właśnie nie krytyczne, zwykłe ciosy po pięćset. Gorzej, że wcześniej wykorzystałem wszystkie wszystkie Prismarlocki, więc jak teraz znajdę jeszcze jakiś, jakiś zarąbisty skarb, to już nie będę miał nie będę miał możliwości, żeby do...
Close I've heard that the spear is guarded by the Niskaru warrior Arthagol, who belongs
O! Tu coś mi się wydaje, że będzie.
I see the spear.
Dobra, muszę ją obronić przed Niskaru. Co ona wyprawia? Fuck. No nic. O shit. O nie, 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 nie. Dobra. To się jeszcze podniesie, czy już nie? Uff.
Nawet tarcza mało pomaga. O, i pojawił się nasz główny boss. Tryb Reckoning. Dodatkowo weźmiemy sobie jeszcze zwiększenie, zwiększenie e, bonusu. I jedziemy. Chodź tu, chodź tu, czekałem na ciebie. Mam nadzieję, że to było za dużo doświadczenia, bo jak nie, to się wkurzę. No i teraz ile wejdzie? Jezu. Porażka, podwójny bonus na doświadczenie i, i klęska.
I don't know what to do. Not until you have thrown back the veil of... And I never would have laid hands on it, if not for you. Once Melson ship, but I do need your help. To get to Melson ship, with the wards down, I think we can get out this way.
No w sumie całkiem, całkiem spoko włócznia, ale... Jezu, nie wierzę, no. O, tam było coś, co można zainteresować. Co my tu mamy? Co my tu mamy? A nie, to był czakram. To nas w ogóle nie urządza. Dobra, no to... To... Nie wiem, czy mamy jeszcze czas. W każdym razie myślę, że do zobaczenia za krótki moment.